Ej, bo on jest pojebany. Kurwa, jechał z prawej do lewej, przejechał piłkę od przodu i się nagle wrócił. Widziałeś to? What?
Dojazd oboje.
Tak, dawaj. Okej, jest szansa.
Zawsze jest szansa. Tam do środka.
Okej. No nie, smyrłeś mi ją.
Nie! Wyrzucił mi ją.
Już leciałem, żeby to dobić i mi ją wysmyrałeś.
A ten gościu wyrzucił mi ją spod kół.
No chciałem zobaczyć tego powtórkę, bo ona była obok ściany, a nie w świetle bramki.
<laughs> Dobra, mówisz, masz.
Nie wiem, jak to chciałeś dobić.